Kamera działa? Działa. Okej, moi drodzy, to jest ostatnie wideo w tym miesiącu z Dubaju, bo lecę w końcu na urlop. Pierwszy urlop od października, więc bardzo, bardzo się cieszę. Za mną tamten budynek to jest szpital, w którym robi się testy na koronawirusa. I co Wam mogę powiedzieć? Mogę Wam powiedzieć, że troszeczkę się stresowałam, bo te zasady podróży do Polski się trochę zmieniały i jedne obowiązywały do 14 lutego, później coś się miało zmienić i miało to trwać do 28 lutego. I wiecie, zastanawiałam się, czy wtedy, kiedy ja będę leciała już do Polski, to czy będę miała nałożoną kwarantannę, czy nie będę miała nałożonej kwarantanny. I co? Na ten moment zasady są takie, że muszę zrobić test na koronawirusa i od momentu uzyskania wyników mam 48 godzin, żeby przekroczyć granicę z Polską. Więc dzisiaj jest środa, jest godzina 13:30. Zakładam, że wyniki dostanę koło godziny 19, 20 dzisiaj. I plan jest taki, żeby lecieć pojutrze, a jutro jeszcze chciałabym pojechać do Abu Dhabi, bo nie wiem, czy wiecie, ale wjazd do Abu Dhabi jest możliwy tylko w momencie, kiedy macie negatywny test na koronawirusa. Także bardzo możliwe, że jak dostanę ten test dzisiaj wieczorem, to jutro, jak uda mi się zejść z łóżka, wstać z łóżka o w miarę wczesnej porze, to pojadę jeszcze do Abu Dhabi, bo jestem tutaj prawie 2 lata, a nigdy w Abu Dhabi nie byłam. Także trzymajcie kciuki, żebyśmy jutro razem pojechali do stolicy. W ogóle zobaczymy sobie, ile tutaj będzie ludzi, bo jak leciałam w październiku, to była taka kolejka, że czekałam prawie 2 godziny na zrobienie testu. No ale plus był taki, że wiecie, mogę po prostu tutaj przyjść bez zapisywania się i pomimo tego, że się nie trzeba zapisywać, to można ten test spokojnie zrobić. To jest wtedy, w październiku to był koszt 240 zł, więc tak połowę taniej niż w Polsce. A zobaczymy, jak będzie to wyglądało teraz. Dobra. Są namioty, w tych namiotach jest wykonywany test, chociaż nie widzę, żeby ktokolwiek tutaj był, więc w sumie nie wiem, zaraz ogarniemy. Okej, guzik z pętlą tramwajową, bo okazało się, że tutaj już nie robią testów na koronawirusa, a to znaczy, że muszę pojechać do innego szpitala. I z tego, co pamiętam, w październiku w tym drugim szpitalu robiono testy, gdzie wyniki były po mniej więcej 24 godzinach.
Dobra, nagrywam w ten sposób, bo trochę mi głupio. Wiecie co? O dobra, teraz usłyszycie numerek.
1, 3, 4.
Okej, więc
1 3 4 3 counter رقم 1 3 4 4 counter 3.
dobra. Okej, więc zacznijmy jeszcze raz.
1 3 4 4 counter رقم.
Czeka się tutaj na swoją kolej na zewnątrz i porozstawiane są tutaj stoliki, tak jak w restauracji po prostu, na świeżym powietrzu. Ludzie sobie tutaj siedzą, zamawiają sobie jedzenie i po prostu wygląda to jak taka mini restauracja, co mnie bardzo dziwi, bo mówiłam Wam wcześniej, że w październiku byłam na tym teście ostatnio. I wtedy wyglądało to tak, że każdy miał ten swój formularz, który musiał wypełnić i po wypełnieniu tego formularza po prostu czekał na krzesełku, po prostu czekał sobie na krzesełku na wywołanie swojego numeru. W każdym razie teraz jest to dla mnie troszeczkę dziwne, że wiecie, porozstawiane są stoliki, ludzie jedzą bez maseczek przy tych stolikach i czekają na test na koronawirusa.
Yeah, one day at the carnival, yeah, hanging with all of my friends.
Dobra, dojechałam, ogarnęłam wszystko i powiecie, że zwariowałam, ale pojechałam do trzeciego miejsca, żeby zrobić ten test. Dlaczego? Dlatego, że tak jak wam pokazywałam na tej karteczce, którą dostałam, było 200 osób przede mną i tak sobie policzyłam, że jeżeli 30 osób zostało przyjętych w pół godziny, wtedy kiedy tam byłam, to zostaje mi jeszcze jakieś 3 godziny czekania, więc pomyślałam, że znajdę coś innego w internecie. To ja może oddalę troszeczkę. Więc doszłam do wniosku, że może po prostu znajdę coś innego w internecie i rzeczywiście znalazłam posty osób, które pisały, że jest takie miejsce w Dubaju, gdzie można to zrobić szybciej. Właściwie jest kilka takich miejsc, gdzie można to zrobić szybciej i doszłam do wniosku, że w sumie skoro i tak mam 3 godziny czekania, to po prostu... No dobra, w sumie mogę iść powoli do mieszkania. No, doszłam do wniosku, że... Ojejku, jak ciemno. Doszłam do wniosku, zacznę jeszcze raz, doszłam do wniosku, że nawet jeżeli w tym kolejnym miejscu, do którego pojadę, trzeba będzie długo czekać, to w najgorszym wypadku co mogę zrobić? W najgorszym wypadku mogę po prostu wrócić do tego szpitala, w którym byłam jako W którym byłam, w którym już miałam swoją kolejkę. Także ogarnęłam wszystko w tym drugim miejscu, w trzecim, przepraszam, w trzecim miejscu. I ogarnęłam to bardzo szybko, bo okazało się, że właśnie w tej trzeciej klinice musiałam czekać tylko 25 minut na to, żeby wszystko załatwić. Także 25 minut ogarnęłam dosłownie wszystko. Zapłaciłam 130 zł, czy tam 130 dirhamów za zrobienie tego testu i w ciągu 24 godzin mam dostać wyniki.
I oto mamy kolejny dzień. Jak widzicie, nie pojechałam do żadnego Abu Dhabi, a to dlatego, że czekałam na wyniki swojego testu jakoś do pierwszej w nocy. Tych wyników nie było, więc po prostu położyłam się spać bez ustawiania żadnego budzika, bo doszłam do wniosku, że w sumie chcę się wyspać. Te wyniki pojawiły się na moim mailu o 4:40, czyli po jakichś 12 godzinach od badania. No ale okej, w sumie nawet spoko wyszło, że nigdzie dzisiaj nie pojechałam, bo mam czas na ogarnięcie paru rzeczy. Robię pranie od samego rana, trochę gotuję i doszłam do wniosku, że w sumie skoro mam jeszcze jakieś, nie wiem, 1,5 kilograma jabłek, to zrobię szarlotkę. Tam, jak widzicie, smażą się jabłka na szarlotkę. I co? Pokażę Wam, bo kupiłam prezent dla moich bliskich. To są daktyle. To jest taka rzecz, którą zawsze będziecie tutaj częstowani, jeżeli przyjdziecie do jakiegoś arabskiego domu. Często nawet jak idziecie, nie wiem, do fryzjera czy gdziekolwiek, to częstują Was daktylami. <clears throat> Że mi głos drży. No, jak widzicie, za mną jest moja nowa kuchnia, bo mówiłam Wam, że się niedługo przeprowadzam, więc to jest nowe mieszkanie, nowa kuchnia, nowy dzień, nowe możliwości. Okej, dobra. Żegnam się z Wami, jeszcze muszę usmażyć jabłka, muszę iść na dół do sklepu, bo nie mam masła, żeby zrobić ciasto na szarlotkę. Także ogarnę to wszystko. Spotkam się jeszcze dzisiaj z paroma osobami i co? I widzimy się jutro na lotnisku przed wylotem do Polski.
Couldn't pretend, oh yeah, oh, we started talking and lately, oh, I got to know her as
No, my jedziemy 13:39, Przemyśl Główny, peron czwarty. Jedziemy. Nie wiem, czy poznajecie, za mną jest dworzec centralny. Przyleciałam do Polski jakieś 2 godziny temu, odebrałam swój bagaż. W ogóle pewnie widzicie, że jestem taka nieogarnięta, ale to dlatego, że w ogóle nie spałam przed tym lotem.
I spałam tylko w samolocie, spałam tylko jakieś 2-2,5 godziny. I co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że to jest naprawdę długi dzień, bo na lotnisko musiałam pojechać o godzinie, czekajcie, o godzinie 5:30 czasu dubajskiego, czyli o godzinie 3:30 polskiego czasu. I co? I sam lot trwał prawie 6 godzin. W ogóle wylądowaliśmy 30 minut szybciej niż było to w planie, także byłam bardzo, bardzo zdziwiona. I teraz czeka mnie kolejne 6 godzin w pociągu, żeby dojechać do domu, ale jak już dojadę do domu, to będę się cieszyć tym, że jestem z rodziną przez najbliższych kilka tygodni. Powiem Wam jeszcze tyle, że ja byłam przekonana, że bardzo mało osób będzie leciało do Warszawy, bo jednak, no wiecie, sytuacja na świecie jest jaka jest, a tutaj okazuje się, że w całym samolocie było tylko 10 miejsc wolnych. Na ponad 300 miejsc było 10 miejsc wolnych. I jak sprawdzałam w drodze powrotnej, będzie mniej więcej tyle samo. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Pa!